Boisko szkolne ma kształt prostokąta o wymiarach 46 metrów i 30 metrów. Postanowiono posiać na nim trawę. Do obsiania 40 metrów kwadratowych powierzchni jest potrzebny 1 kg nasion trawy. Nasiona trawy są sprzedawane tylko w 10-kilogramowych workach po 163 zł za jeden worek. Oblicz koszt zakupu nasion trawy potrzebnych do obsiania tego boiska. Zapisz obliczenia. Czyli mamy boisko szkolne w kształcie prostokąta. Naszkicujmy sobie taki prostokąt. Mamy prostokąt o wymiarach 30 metrów na 46 metrów. I musimy policzyć pole tego prostokąta, bo nie wiemy, jaką powierzchnię musimy obsiać trawą. Czyli napiszmy, że pole prostokąta równa się 30 metrów razy 46 metrów, a to daje nam 1380 metrów kwadratowych. Wiemy, że aby obsiać 40 metrów kwadratowych powierzchni, potrzebujemy 1 kg nasion trawy. Czyli żeby wyliczyć, ile kilogramów nasion trawy potrzebujemy, musimy całą tą powierzchnię boiska, czyli 1380, podzielić przez 40. Zero możemy sobie skrócić, żeby ułatwić sobie to dzielenie i w wyniku tego dzielenia wychodzi nam 34,5. Czyli potrzebujemy 34,5 kg nasion trawy. Ale wiemy, że nasiona trawy sprzedawane są tylko w 10-kilogramowych workach. Czyli czy możemy kupić na przykład 3,5 worka? No nie, musimy kupić pełne worki. Więc mamy 34,5 kg nasion trawy, czyli musimy kupić 4 pełne worki. Wiemy, że jeden worek kosztuje 163 zł, czyli aby wyliczyć koszt zakupu tych nasion, musimy pomnożyć 163 zł razy 4 worki. I wychodzi nam 652 zł. I to jest koszt zakupu nasion trawy potrzebnych do obsiania tego boiska.